Robiłeś kurwa swoją zapowiedź, no i mówiłeś kurwa, że mnie kurwa rozpierdolisz, a ja odpowiem ci na to szczerze, kurwą jesteś, byłeś i będziesz. I teraz ja moim disem, który ty zrobisz na mnie, odpowiem ci gorzej. Zobaczymy. Spotkamy się kurwa na YouTube, suko.
Bez ziewania, nie ma czasu na zeznania. Nie patrz mi na ręce, bo jak diabeł cię zakręcę. Stój, bój się dziwko, buja teraz czekaj. Błędy ci wyznaczam, po całości cię zataczam. Taki robię rap, chuj ci w dupę to do psa. Walczę jak w Tekkenie, nigdy nie sprzedaję ludzi. Może cię obudzi, jakaś kurwa się udusi. Rozrywam ci ręce, bez ziewania dziś podnęcę. Proste, chuj ci w serce, może to dziś dotrze. Piszesz na YouTubie błędy, chuj ci w dupę tędy. Taki rap z podziemia, bo to ważka dziś nie ziewa. Leży suko gleba jak ten pies, jak ta sekta. Tutaj na tych wersach ja nawijam, co się zmienia. Kurwy wszystkie gleba, bo to rap jest z podziemia. Farmazony, te kondony, te jebane cioty. Weź uważaj na te schody, bo spadnie dziś nowo. Słowa bez przeszkody, ja nie jestem dziś nerwowy. Hardkorowy rap, piszę słowa tu co dnia.